Czy to, co właśnie stworzyłem, jest utworem? Czy ja jestem jego autorem? Tak właściwie, czym jest utwór? Kim jest autor? Tak w ogóle to czym jest prawo autorskie? Na te pytania odpowiedź znajdziecie w dzisiejszym odcinku. Cześć, ja jestem Michał Chojnacki, jestem prawnikiem kancelarii Twój Doradca i dzisiaj porozmawiamy o prawie autorskim. Zacznijmy od tego, czym jest prawo autorskie. Definicja na potrzeby dzisiejszego odcinka może być bardzo krótka i bardzo prosta, acz pewnie nie do końca wszystko wyjaśniająca. Prawo autorskie to zbiór norm, który chroni autora i stworzony przez niego utwór. No dobrze, a więc kim jest autor? Autorem jest osoba, która stworzyła utwór. Podkreślam osoba, gdyż może być to tylko i wyłącznie człowiek, osoba fizyczna. Ktoś, kto posiada zdolność twórczą. Nie może być to spółka, nie może być to zwierzę, nie może być też, jak to byłoby teraz całkiem popularne, sztuczna inteligencja. No dobra, a czym jest utwór? Tutaj posłużę się definicją z artykułu 1 ustawy o prawie autorskim. Przedmiotem prawa autorskiego jest każdy przejaw działalności twórczej o indywidualnym charakterze, ustalony w jakiejkolwiek postaci, niezależnie od wartości, przeznaczenia i sposobu wyrażenia. Przekładając na język bardziej przystępny, utwór musi być dziełem człowieka, co jest dość oczywiste, zważywszy na to, że tylko człowiek może być autorem. Utwór musi posiadać również pewien charakter twórczy i pewną indywidualną cechę, indywidualny charakter. Posługując się w tym zakresie stanowiskiem doktryny profesorów Barty i Markiewicza, działalność twórcza oznacza, że utworem może być tylko taki przejaw działalności twórczej, która posiada pewną, chociażby minimalną cechę odróżniającą ją od innych tego typu przejawów działalności i być w jakimś stopniu nowoczesna, nowatorska. Dobra, czy zatem w myśl tego ten X nie może być utworem? Wszak trudno powiedzieć, by był jakkolwiek odróżnialny od innych tego typu X-ów narysowanych na białej kartce. Nie ma też tutaj żadnej cechy charakterystycznej. I tu właśnie w grę wchodzi trzeci element, czyli indywidualny charakter. Weźmy taki przykład. Utwór o nazwie Komediant autorstwa Maurizio Cattelano. Utwór ten został sprzedany za 6 200 000 dolarów i jest to po prostu banan przyklejony szarą taśmą do ściany. Abstrahując całkowicie od kwestii oceny artystycznej tego dzieła, jest właśnie ze względu na osobę twórcy, pana Maurizio Cattelano, jest to utwór, który posiada indywidualny charakter. Jest on immanentnie związany z twórcą. To właśnie twórca przez to, jaką jest osobą, przez to, jak postanowił stworzyć ten utwór, jak sam powiedział pan Cattelano, stworzył go po to, żeby zmusić odbiorców do pewnego rodzaju refleksji, pewnego rodzaju zastanowienia się nad tym, dokąd zmierza społeczeństwo, jak nasze konsumpcyjny styl życia wpływa na postrzeganie i funkcjonowanie tego społeczeństwa. I to właśnie ten charakter nadaje temu utworowi pewien indywidualizm, pewną cechę, która odróżnia go od innych bananów przyklejonych do ściany. Oczywiście sztuka nowoczesna jako taka jest, delikatnie mówiąc, dość kontrowersyjna i nie będzie nic dziwnego, jeśli ktoś z Was stwierdzi, że chwila, ten banan przyklejony do ściany wcale nie wywołuje we mnie żadnego rodzaju refleksji, nie zmusza mnie do zastanowienia się nad tym, czy żyjemy w dobry sposób. Jest po prostu tandetą, pewnym sprytnym sposobem na uzyskanie dużej ilości pieniędzy. I właśnie to zdanie odrębne, ta niezgoda, ta kontrowersja, jaka idzie w kwestii ustalenia, co jest utworem, a co nie jest, czy my uznajemy ten banan za dzieło sztuki, za utwór, czy też nie, pokazuje, jak płynna jest granica między tym, gdzie jest utwór, a gdzie go nie ma. To właśnie my jako społeczeństwo, przez pryzmat tego, jak postrzegamy kulturę, jak konsumujemy tą kulturę, jak postrzegamy w ogóle rzeczywistość, ustala to, gdzie jest utwór, a gdzie już go nie ma. To, co 20 lat temu bylibyśmy w stanie stwierdzić, że jest po prostu jakimś głupim przejawem czyjegoś pomysłu, obecnie może być nazwane dziełem sztuki. I to się pewnie będzie dalej rozwijać. Oczywiście prawo autorskie, jak każde inne prawo, posiada szereg wyjątków. Zacznijmy od tego, że utworem może być ochroną prawa autorskiego, jako utwór, może być objęty jedynie sposób wyrażenia. Nie podlegają ochronie takiej idee, koncepcje, czy też różne procedury. Więc by uzyskać ochronę prawa autorskiego, musimy w jakiś sposób wyrazić nasz utwór, tak by mógł być postrzegalny przez inne osoby. Może być to trochę nieintuicyjne, więc posłużę się przykładem. Wyobraźmy sobie sytuację, że mam w głowie pomysł na obraz. Ten obraz będzie lepszy, bardziej monumentalny niż Bitwa pod Grunwaldem Jana Matejki, będzie większy, wspanialszy niż panorama Racławicka. No ale ja mam go tylko w głowie i nie jestem w stanie wam o nim go przedstawić w żaden inny sposób niż jak teraz o nim powiedzieć. Nie podlega on ochronie prawa autorskiego. Nie jest on w żaden sposób wyrażony, nie możecie się z nim zapoznać. A gdyby jakimś trafem ktoś inny wpadł na pomysł, by stworzyć dokładnie takie dzieło, zacząłby je malować, to wtedy to właśnie on będzie jego autorem. To właśnie jemu będą przysługiwały prawa autorskie. Z kwestii ochrony praw autorskiej wyłączone jest także parę innych sytuacji. Z dość oczywistych powodów. Zaliczają się do nich akty normatywne, ich urzędowe projekty, urzędowe dokumenty, materiały, znaki i symbole, opublikowane opisy patentowe lub ochronne, a także proste informacje prasowe. Wynika to, przynajmniej w zakresie tych trzech pierwszych elementów, z dość oczywistego, nadrzędnego interesu publicznego. Wszak trudno wyobrazić sobie sprawne funkcjonowanie aparatu państwa w sytuacji, w której każdy dokument stworzony przez poszczególnych urzędników byłby ich dziełem, byłby ich utworem podlegającym ich ochronie i wykorzystanie ich wymagałoby ich zgody lub jakiegoś innego działania. Natomiast w kwestii prostych informacji prasowych wynika to przede wszystkim z zakresu swobody dostępu do informacji i jej przepływu, gdyż trudno sobie wyobrazić, by możliwe było jakkolwiek rozprzestrzenianie się informacji w sytuacji, w której nie mielibyśmy możliwości prostego zapoznawania się z nimi. No dobrze, ale wróćmy do pytania z początku odcinka.
Czy ten X ostatecznie jest utworem, czy nim nie jest? Podsumujmy wszystko, czego się dowiedzieliśmy. Niewątpliwie ja jestem człowiekiem. Niewątpliwie ten X jest sposobem, jest wyrażony. Możecie się z nim zapoznać, widzicie go. Niewątpliwie również jest on przejawem pewnej inwencji twórczej i tutaj kontrowersja posiada pewien indywidualny charakter. Dlaczego? A to dlatego, że uczyniłem z niego pewną oś narracyjną tego odcinka. Powstał w konkretnym celu, w konkretnych okolicznościach i jest on bardzo charakterystyczny, przynajmniej w tym kontekście. Zatem tak, jak najbardziej. Można uznać, że ten X na tej kartce jest utworem. Podlega ochronie prawnoautorskiej, ja jestem jego autorem i przysługują mi prawa autorskie. Ale o tym, jakie są to prawa autorskie, to się z nimi wiąże, dowiecie się już w innym odcinku. Dzięki.